No to dobra, co nie, no to tak jak pamiętacie, co nie, że w poprzednim odcinku USA, Kanada i Meksyk poszli zobaczyć na górze statku, co się tam dzieje, co nie, no to właśnie tak na tym statku oni poszli zobaczyć, co się tam dzieje, co nie, i w tym samym czasie Niemcy poszedł zobaczyć, co tam się dzieje, co nie. Bo on poszedł zatopić statek Atlantis, co nie, i właśnie tak on to zrobił, co nie, no to ten tego, no to tyle w temacie, no to okej, no to jak, no to dobra, no to ja już wam to pokazuję, co nie, no to ja już wam to pokazuję, co nie, no to dobra, no to koniec gadania, czas na pokazywanie, co nie, no to dobra, co nie, no to koniec gadania, czas wam to pokazać, no to okej.
No to dobra, no to jak, no to a jak co nie, no to dobra, no to co robicie Bułgaria, Turcja i Austro-Węgry, no co wy tam robicie, no to mi to powiedzcie co.
Nie czy wy też tam robcie te dziwne cuda czy nie, no mi to kurwa powiedzcie co nie, no to co, no to jak, no to a jak idziemy wystrzelić te rakiety na amerykański statek czy nie, no mi to powiedzcie co nie, no to jak, no to okej, co nie, no to chodźmy my to tam zrobić co nie, no to tak, no to niech tak będzie, no to ten tego, no to tyle w temacie, no to okej, no to chodźmy tam do tego, no po rakiety, by je tam wystrzelić co nie, no to dobra, no to chodźmy my to tam zrobić co nie, no to ten tego Bułgaria, Turcja i Austro-Węgry, chodźcie przygotować broń, no to już zróbcie to już, no to tyle w temacie, no to okej, no to okej.
No to dobra, a to dobra Niemcy, ale czy aby na pewno jest to dobry pomysł, żeby wystrzelić rakiety w USA, co nie, bo tam jeszcze widzę Kanadę i Meksyk, co? Nie no to jak, no to dobra, no jak no to a jak co nie Niemcy czy nie, no weź mi to powiedz co nie, ale dobra, no to dobra, jeśli już mamy zrzucić na nich te rakiety, to chociaż się upewnijmy, że one będą działać tam co nie, no to jak, ale dobra, chodźmy my tam zrobić to co mamy co nie, no to co, no to jak, no to a jak co nie, no to chodźcie tam do nich, podpłyńmy bliżej co nie, Niemcy, Bułgaria i Turcja co nie, chodźmy my to tam zrobić co nie, no to okej, no to ten tego. No to tyle w temacie, no to okej.
No to co wujaszku Niemcy i wujaszku Austro-Węgry i jeszcze ty panie Turcja, co my robimy na tym no statku Atlantis, bo ja nie wiem, a nie ci czekajmy.
Nie jesteśmy na nim, tylko musimy iść uderzyć w niego, co nie, no to jak, no to dobra, co nie, no to dobra, no to tyle w temacie, co nie, no to okej, no to jak? No to dobra, co nie wujaszku Niemcy i wujaszku Austro-Węgry, no to jak, no to idziemy tam, gdzie mamy, to my tam podpłyniemy tym no statkiem, czy nie, no mi powiedzcie, no moja rodzinko, co nie, no to jak, no to dobra, no to jak, no to a jak, co nie, no to niech tak będzie, co nie, no to okej, chodźmy tam podpłynąć, co? Nie, no to tyle w temacie, no to okej.
No to dobra, moi dziwni kumple, co nie, no to chodźmy tam do tej noily tego stateczku, co nie, no to chodźmy my w niego wystrzelić rakiety, co nie, no to my. To już teraz my to zróbmy, co nie, no to jak, no to dobra, no to przygotujmy się już dzisiaj na to, co nie, no to ten tego, no to tyle w temacie, no to okej. Co nie, no to dobra, a to dobra, co nie, no to ten tego, no to tyle w temacie, co nie, no to okej, co nie, no to dobra, no to co, no to nie wiem, czy to dobry pomysł, by strzelać rakietą w ten no statek, przecież USA, Meksyk i Kanada, te potrójne kombo, to raczej oni nas unicestwią, ty wiesz, jaką siłę ma USA i do tego połączona z Kanadą i Meksykiem, poza tym Wielka Brytania, Rosja, Francja i Włochy nas atakują, co nie, no to dobra, no to ten tego, no to jak idziemy tam iść sobie troszeczkę powalczyć, czy nie, no mi to kurwa powiedzcie, co nie, no to tyle w temacie, no to okej, no to okej.
No to dobra i właśnie tak Niemcy, Austro-Węgry i Bułgaria i jeszcze Turcja poszli zobaczyć, co tam mają zrobić, czyli co mieli zrobić, to już wam wyjaśniam, co nie oni musieli iść pomyśleć, czy warto by było zrzucić rakiety na statek Atlantis, na którym podróżowali USA, Kanada i Meksyk podczas podróży do Europy, co nie, ale dobra, no to dobra, niech tak będzie, co nie, no to dobra, no to ten tego, no to właśnie tak to było, co nie, no to właśnie tak to było, co nie, no to dobra, a to dobra, co nie, no to tyle w temacie, no to okej, no to dobra, a to dobra, co nie, no to właśnie tak to ma być, co nie. W następnym odcinku pokażę wam, co tam się no tam dalej dzieje u tych no dwóch statków, co nie, ale dobra, no to do następnego odcinka, papa, cześć, do następnego odcinka, do widzenia, do następnego, papa, cześć, co nie, no to papa, cześć.